Ze mnie taki prowadzący jak z koziej trąbka. Ja taki po prostu jestem, jaki jestem. Dziękuję. Łączy nas odrobina więcej niż scena, odrobina więcej niż dzieci.
Bo mówi się, że stara miłość nie rdzewieje i pozostaje ten sentyment. Czy ty się z tym zgadzasz? Bo prosiła też, żebym zapytała ciebie.
Nie, pewnie ona nie musi mnie o to pytać. Nie mogę się rozbierać teraz, a mam dwie pary kaleson.
Czyli wiemy, co nosi Michał.
Tych kierowców jadących po pijaku jest w dalszym ciągu za dużo. Ludzie odchodzą przez takich idiotów. Nigdy nie straciłem prawo jazdy, nigdy nie zdobyłem kompletu punktów i obecnie mam 0.
Dobry wieczór Państwu, Klaudia Lewandowska, Kozaczek.pl, a ze mną dzisiaj w roli prowadzącego Sylwestra Michał Wiśniewski.
Tak, ale ja tu jeszcze występowałem, także generalnie trochę jako prowadzący, ale ze mnie taki prowadzący jak z koziej dupy trąbka.
No to wiemy, to wiemy.
Natomiast bardzo serdecznie dziękuję, że trzymaliście za mnie kciuki, bo to jest bardzo ważne. Mam to już prawie za sobą, jeszcze tylko dwa wejścia.
Ale słuchaj, poradziłeś sobie bardzo dobrze.
Bardzo dziękuję za komplement, ale myślę, że się nie za bardzo nadaje, natomiast o wiele lepiej czuję się jak ryba w wodzie na scenie.
Słuchaj, my oceniamy, że dobrze, a jeżeli tobie się tak wydaje, to i tak super, że spróbowałeś.
Wszystko co złe, to przepraszam.
Ale super, że spróbowałeś.
Bardzo dziękuję oczywiście, bardzo dziękuję. Zrobiłem to. Mam nadzieję, że niczego nie będę żałował i że Państwo nie będziecie mieć pretensji, ale ja taki po prostu jestem, jaki jestem. Dziękuję.
Miałam dzisiaj okazję porozmawiać z Martą, czyli z Mandaryną, z którą wystąpiłeś i zaśpiewałeś Every Night, czyli jej kultową piosenkę. No słuchaj, dzisiaj rodzinnie, ten Sylwester rodzinnie.
Posłuchaj, ona wystąpiła ze mną na Poland Rock, 500 tysięcy osób. Dzisiaj wystąpiłem z nią przed milionami ludzi, przed telewizorem. Uważam, że trzeba się wspierać. Sprawiło mi to też bardzo dużo przyjemności, bo to było w naszej aranżacji. Zrobiła to wyśmienicie. Zresztą była w ogóle doskonała. Trochę z jednej strony muszę powiedzieć, że postawiłem ją w niekomfortowej sytuacji, bo ją wyciągnąłem troszeczkę do innego gatunku, ale Every Night w tym wydaniu sprawdziło się wyśmienicie. Zresztą ona teraz, z tego co pamiętam, z Tedy i z Sermichem wydała nowy singiel, gdzie zahacza trochę o to Every Night, ale zrobili całkiem nowy utwór. Zachęcam do posłuchania. Ja się wczoraj przy tym bawiłem w pokoju z moją córką i synem zresztą.
Ale powiem ci, że to jest piękne, że ty mimo wszystko, mimo rozstania, dalej za nią mocno trzymasz kciuki i ją wspierasz.
Może to było 20 lat temu. My się wspieramy cały czas. Ja myślę, że to nie jest miejsce i moment, żeby o tym rozmawiać do końca, ale Łączy nas odrobina więcej niż scena, odrobina więcej niż dzieci, bo możemy sobie wszystko wybaczyć, ale zapomnieć się nie da i to trzeba po prostu pielęgnować, bo wspomnienia zostają na zawsze.
Mhm. Ale mam wrażenie, że wy jesteście najlepszym przykładem tego, że mimo rozstania można się szanować.
Znam jeszcze kilka fajnych przykładów. Ludzie, jeżeli mają w sobie szacunek, radzą sobie z tym wyśmienicie, a ja wiem, że Marta mnie szanuje, a ja szanuję ją jeszcze bardziej.
Mhm. Zapytałam Martę i zapytam również o to ciebie, bo mówi się, że stara miłość nie rdzewieje i pozostaje ten sentyment. Czy ty się z tym zgadzasz? Bo prosiła też, żebym zapytała ciebie.
Nie, pewnie ona nie musi mnie o to pytać. Ja myślę, że to jest normalne. Po prostu to jest taka relacja, która do końca nigdy nie znika. Ja jestem mężem <clears throat> mojej żony i zrobię wszystko, żeby ona była szczęśliwa. Może z nadzieją taką na to, że w dalszym ciągu będę mógł pielęgnować relacje i z Dominiką, którą też dzisiaj tutaj widziałem, moją czwóreczką, i z Martą, i z cudowną Anią. I generalnie przede wszystkim chcę powiedzieć, że proszę Państwa, nie ma nic ważniejszego niż szacunek dla faceta. Więc warto to pielęgnować. Szanujesz swojego mężczyznę?
Oczywiście.
Bardzo dobrze. I wtedy nic się nie może wydarzyć. On będzie to doceniał.
Czyli rozumiem, że też w przekonaniu mężczyzny czasami ten szacunek, pochwała i dobry...
On musi być wzajemny. Nie, no oczywiście, że tak. Teraz wszystkim malkontent. Oczywiście, że musi być to odwzajemnione. No pewnie, że tak. Ale to jest samo przez się zrozumiałe, bo my mężczyźni jesteśmy prawie idealni.
Mhm. Michał, tobie też dzisiaj tutaj towarzyszą twoje dzieciarki, które już nam pięknie wyrosły na naszych oczach i ty możesz się nazwać teraz siebie w tym momencie dumnym tatą, patrząc na to, na kogo oni wyrośli?
Ja jestem z każdego swojego dziecka dumny. Nawet z tych, którzy jeszcze do niczego nie doszli, bo są mali, ale jestem w 100% przekonany, że rodzice zadbają o to, żeby im niczego nie brakowało i żeby pamiętali o tym, co jest w życiu najważniejsze. Wrócę do szacunku, ale też jeszcze jest kilka wartości, które mam nadzieję od rodziców przejmą. Tyle.
A oni chcą iść w tym kierunku, co ty?
Nie, no mam nadzieję, że nie. Ale oni są na razie za mali.
Dlaczego?
No. Falcon teraz będzie kończył w styczniu 5 lat, a Noel dopiero w maju 3, więc generalnie jeszcze trochę.
Ale mówi się, że wiesz, że od dziecka ten talent do śpiewu już tam gdzieś może nawet lepiej śpiewa niż mówi.
Najlepiej, żeby zajęli się czymś poważnym i nie szli w ślady tatusia, okej?
Ale dlaczego?
No dlatego po prostu, bo życzę im dobrze.
A to jakby byli muzykami, to źle?
Nie, no ale to będzie ich wybór, ale jeżeli pytałaś mnie o radę, czy co ja bym chciał? Nie, chciałbym, żeby zrealizowali siebie. O, zobaczymy, w którą stronę będą chcieli pójść, ale ten przykład nie będzie dawany na pewno.
A zmieniając temat, dzisiaj rozmawiałam z wieloma osobami i narzekali na to zimno, które jest, no i w ogóle naszą pogodę, która ostatnio była i całe szczęście, że dojechaliśmy tutaj cało i zdrowo. Czy ty byłeś świadkiem, czy może doświadczyłeś tego nieprzyjemnego mrozu, zimna i ataku zimy u nas w Polsce?
No pewnie, jak myślisz, nie mogę się rozbierać teraz, a mam dwie pary kaleson.
Czyli wiemy, co nosi Michał.
No ale co, no to jest żaden wstyd dla faceta, dbajcie o siebie, panowie i panie. Te mini spódniczki w taką pogodę to nie jest dobry pomysł. <clears throat> Wiadomo, dbajcie o zdrowie, bo tego się nie da kupić. Niestety. Dobra, tyle.
Michał, ja mam takie pytanie, ponieważ wczoraj bardzo wydarzyło się źle w naszym kraju ze względu na zamiecie śnieżne i pogodę, która nas dopadła nagle i wiele osób narzekało na to, że w Polsce nie ma takiego dobrego zaopiekowania się w trakcie, kiedy takie rzeczy się zdarzają. Czy ty w ogóle czytałeś o tym, dowiadywałeś się w tych sprawach?
Dowiadywałem się, ale ja myślę, że każde służby robią co mogą. Ja myślę, że nikt nie jest przygotowany do samego końca. Bardzo często ludzie zapominają o zmianie opon. No na pogodę nie ma <laughs> rady. No ja nie słyszałem o czymś takim, że można tą pogodę ciut podkręcić. Najczęściej te wypadki, wiadomo, o tym mówi się głośno, w dalszym ciągu jest ciągle to samo. Tych kierowców jadących po pijaku jest w dalszym ciągu za dużo. Nie powinno być nikogo. Łatwo mi o tym mówić, ale ja sam kiedyś robiłem ten błąd, więc przyznaję się do tego wszem i wobec. Zawsze jest mi strasznie z tego powodu przykro, akurat nic się nie stało, ale generalnie ludzie odchodzą przez takich idiotów i mam nadzieję, że ach, no wiadomo, nikomu źle nie życzę, ale dopiero jak się coś traci, to się docenia i naprawia błędy. Chcę naprawić błędy, tego się nie da zrobić już. Ci ludzie, których ci ludzie zabili, już nigdy nie wrócą. Więc dbajcie o siebie, a nie zwalajcie wszystko na pogodę. Każda pogoda można dostosować do tego warunki. Możliwie oczywiście. Jest mi tylko moim <laughs> obowiązkiem, żeby jeszcze raz zwrócić na to uwagę.
Mówi się, że zazwyczaj kierowcę i jego zasób słownictwa poznaje się właśnie po warunkach pogodowych, a ty jakim jesteś kierowcą?
Wiesz co, no też byłem takim kierowcą, który psioczył na głos, bardzo niecenzuralnie, ale jest coś takiego jak strefa wpływów i strefa zainteresowań. To musisz zrozumieć. Czyli stojąc w korku, Żadne rzucanie mięsem po prostu nie pomoże.
Emocje biorą górę.
Nie wystawi się żadne śmigło, które cię poprowadzi nad tym korkiem. Więc generalnie keep calm. Na spokojnie, ok?
Ale jesteś osobą, którą łatwo wyprowadzić z równowagi, czy która zatrzymuje cierpliwość?
No, ci, co jeżdżą ze mną, wiedzą, że czasami sobie tam psioczę pod... Ale to bardziej na idiotyczne zachowania, co po niektórych. Zajeżdżanie drogi, hamowanie przed, no takie rzeczy, które absolutnie nie powinny mieć miejsca. Ktoś stara się wziąć wyjazd z autostrady na siłę, bo zapomniał i nagle chce zjechać i robi zagrożenie, to wtedy psioczę, ale tak generalnie nie. Nie. Kultura.
Więc taki mały sekret dla naszych widzów. Ile mandatów dostał Michał Wiśniewski?
No na pewno całą masę, bo ja prawo jazdy zrobiłem w 1990 roku, ale na moje oko było ich bardzo niewiele. Nigdy nie straciłem prawo jazdy, nigdy nie zdobyłem kompletu punktów i obecnie mam 0.
Czyli można powiedzieć, że przepisowy tutaj nasz społeczeństwa Polak.
Wiadomość dla policji jakby. Tak, a od 8 lat nie piję, więc nie można mnie złapać w ogóle, że tak powiem, nietrzeźwego. Ale bardzo często po koncertach, po babskim świecie, kiedy udaję imprezę, bardzo często jestem łapany, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest.
Naprawdę łapią cię?
H2O.
Ale łapią cię i robią ci kontrolę?
No pewnie, że tak. Czasami z ciekawości.
Czyli rozumiem, że bycie sławnym nie pomaga czasem tutaj, że policja przymknie oko.
Ja jestem powszechnie znany, ja nie jestem sławny.
Rozumiem, mój drogi. A w takim razie, skoro przywitaliśmy już 2026 rok, jakie plany i czego ja mogę tobie życzyć?
Na pewno nie kupię sobie żadnych kozaczków w tym roku, ani pudelków, ale na <laughs> milion procent życzę Państwu i sobie zdrowia, szczęścia i spokoju za oknem, z całego serca.
Ja tobie też tego życzę, Michał. Trzymam za ciebie mocno kciuki, będziemy cię obserwować i życzę wszystkiego dobrego. Naprawdę.
Wszystkiego co najkochana. Szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję bardzo i państwu również i do zobaczenia.